Jeśli wszyscy widzą w tej chwili, jak się uśmiecham, jak jestem szczęśliwy, to jest to prawda. Po pierwsze, jury techniczne pod przewodnictwem Jerzego Pasikowskiego bardzo zadowolone. Dwa, jury degustacyjne, to tak naprawdę ci ludzie, dla których gotujemy i oni gotowali dzisiaj, też bardzo zadowoleni z tego, że byli, że mogli posmakować czegoś oryginalnego, mimo to, że specjalnie z premedytacją w tym roku daliśmy trzy produkty, w sumie proste, bo każdy z nas używa podudzie z kurczaka, plastry wędzonego łososia norweskiego, czy też przyprawę, więc myślę sobie tak, zresztą to też szefowie powiedzieli, że czasami ciężko jest zrobić czegoś, co jest bardzo proste, bo to nie foie gras, bo to nie homar i tak dalej. Widziałem już od wczoraj po konkursie greckim, było to zauważalne, przełożyło się to również na mój konkurs. Fajna porcelana, fajnie skomponowane dania, piękna prezentacja, więc myślę sobie tak, że jest duży potencjał w młodych ludziach, którzy dostali się do finału konkursu Kulinarny Talent 2012. Były eliminacje i myślę sobie też tak, że jesteśmy zadowoleni z tych, których wybraliśmy, ponieważ również byli tutaj szefowie, był Grzegorz z ekipy, która przygotowuje się do Olimpiady w Erfurcie. Dwóch uczestników mojego konkursu zostało wybranych do ekipy technicznej. Mogę być tylko dumny i życzyć wszystkim tym młodym ludziom, żeby no, dalej szli tym tropem, który sobie wymyślili. Co jest również ważne w tym konkursie, to jest jedyny konkurs w Polsce, gdzie poza przygotowaniem przepisu, zdjęcia, należy wpisać, kto jest twoim mentorem. W tym przypadku, czyli szef kuchni, który go prowadzi. Uważam, że to połączenie jest bardzo istotne i to, co dzisiaj zobaczyliśmy, człowiek wygrywa i pierwsze, co robi, biegnie do szefa i mu gratuluje. Myślę, że to jest największy prezent, jaki szef kuchni mógł otrzymać, biorąc pod uwagę, że jest to szef kuchni z hotelu, który wszyscy znamy, bo mowa o Sheratonie z Sobieskiego. Piękny hotel, fantastyczna kuchnia, genialna tajska zupa, bo czasami przejazdem jak jestem, to bywam, więc myślę, że mogę być tylko zadowolony i bardzo, bardzo dumny, że czwarta edycja konkursu przechodzi do historii w takim bardzo pozytywnym znaczeniu, że poza prestiżem, poza fantastycznymi nagrodami, bo niektórzy zarzucali mi, czy nie przesadzam z pulą tych nagród, gdzie Sowa kończy rozdawanie pieniędzy. Nie, jeśli będę dostawał od sponsorów, będę wszystko rozdawał dla ludzi, z tego względu, że im się to należy. Oni poświęcili czas, kilkanaście godzin po pracy w domu, po to, żeby się do tego konkursu przygotować. No i wspaniała aukcja przygotowana przez najlepszych cukierników w Polsce, Bożena Sikoń, Paweł Mieszała, Tomek Decker. To są ludzie, którzy robią wspaniałe rzeczy z czekolady. Dzisiaj przygotowali jajka na Wielkanoc. Były one zlicytowane. Ponad 20 tysięcy złotych zostało przeznaczone dla ratowania rodziny wielorodzinnej po to, żeby mieli gdzie zamieszkać na święta. Nic dodać, nic ująć, jestem zadowolony. Rada dla młodych ludzi jest następująca. Startujcie we wszystkich konkursach. To nie chodzi tylko i wyłącznie o mój konkurs. Czy ten konkurs jest w Starych Jabłonkach, czy on jest na Eurogastro, czy jest w Bydgoszczy, bo wiem, że za chwilę będzie następny. Należy startować, czy tak jak wczoraj z kuchni greckiej Teo. Myślę, że każdy ma w sobie jakiś ukryty talent. Jeden jest dobry w kuchni greckiej, drugi jest dobry w kuchni fusion czy też molekularnej. Niech kombinują, mają szansę, ale muszą się odważyć i muszą startować. Inaczej nic z tego nie będzie.